Hello, dzisiaj chciałam Wam pokazać, jak przyrządzam posiłki, takie zapasy, które później mrożę i służą mi one tak około parę tygodni, w zależności od tego, jak często po nie sięgam. Na samym początku pokażę jeszcze wszystkie produkty, które kupiłam i z większości z tych produktów będę właśnie korzystać. Te zakupy robiłam w Auchan i bardzo lubię tę sieć, bo często udaje mi się znaleźć tu rzeczy, których nie ma w innych marketach, na przykład właśnie takie mini tortille do tacos, czy na przykład właśnie krem pistacjowy, który znalazłam tylko w Auchan i też kilka innych rzeczy. Jest to, wydaje mi się, też market dość tani w porównaniu do innych, patrząc na asortyment i to, ile rzeczy oferuje, więc to tak na marginesie. Będę robić kilka śniadań i kilka obiadów, takich w sumie obiadokolacji, a raczej baz pod obiady i kolacje. Później wytłumaczę, o co mi konkretnie chodzi. I zaczynamy od pierwszego śniadania, czyli takich mm, muffinek proteinowych. Mówię muffinki proteinowe, bo w sumie dodałam do nich serek wiejski. Dzięki temu są troszeczkę bardziej zbilansowane, bo same muffinki, mam wrażenie, na śniadanie nie są najlepszym źródłem wartości odżywczych. Wyszło mi ich sześć i są to naprawdę duże babeczki. Część zrobiłam z borówkami, a część bez, dla mojego partnera, który borówek nienawidzi. I wszystkie mają w sobie kawałki takiej czekolady i to właśnie jest też czekolada z Auchan, która ma mniejszą zawartość cukru. Tam przy blaszce widać właśnie tę czekoladę, o której mówię.
Po upieczeniu widać właśnie, jakiego rozmiaru te muffinki rzeczywiście są i będę je mrozić w woreczku strunowym. Bardzo mi się podoba takie rozwiązanie, bo jak nie mam czasu ani ochoty na robienie śniadania, na przykład jak idę do biura, to po prostu wyciągam tę muffinkę, czy to dzień wcześniej, wieczorem, jeżeli pamiętam, a jeśli nie, to po prostu wrzucam ją szybko do mikrofalówki, żeby się troszkę rozmroziła i zabieram ją ze sobą. I zazwyczaj zabieram też ze sobą albo jakiś jogurt naturalny, albo twarożek, serek wiejski, cokolwiek, co mi da odrobinę więcej tego białka. Też dodatkowo jakieś owoce. Czasem biorę łyżeczkę masła orzechowego na tę muffinkę, żeby zrobić sobie takie bardziej zbilansowane śniadanie, które też mnie nasyci na minimum trzy godziny. Następnie robię śniadanie wytrawne. Będą to burritos z jajecznicą, chorizo, bekonem, salsą pomidorową i odrobiną sera. Jest to obecnie jedno z ulubionych śniadań mojego chłopaka. Zaczerpnięte z meksykańskiej kuchni, jeśli dobrze pamiętam, ale te burritos są bardzo popularne w Stanach Zjednoczonych i pewnie stąd wzięłam ten pomysł gdzieś z zagranicznych mediów.
Nie ma tutaj za dużej filozofii, po prostu daję po trochę każdego składnika na tortillę. A jeszcze mi się przypomniało, że dodaję czarną fasolę. I zawijam i wychodzi nam takie małe burrito. Mamy białko od jajek, od chorizo, od sera, nawet od bekonu. Jest też dużo tłuszczów, to jest dość tłusty posiłek, ale dzięki temu syci na o wiele więcej niż trzy godziny, nawet cztery, czasem pięć, w zależności od tego, ile mięsa jest w danym burrito. Także jest to super opcja, jak wiem, że przez kilka godzin nie będę miała dostępu do posiłku i nie chcę, żeby mi burczało w brzuchu przy wszystkich. I podobnie jak z muffinami, po prostu wyciągam wieczorem, żeby na spokojnie się odmroziło, a jeżeli nie mam czasu, to wrzucam do mikrofali. Wystarczy minuta, półtorej i wszystko się rozmraża. Ser się stopi, mięsko, jajka się podgrzeją. Naprawdę jest to pyszny posiłek. Kolejne śniadanie. Przyznam, że zamysł był inny, a skończyło się jeszcze inaczej. Zamysł był taki, że będą to naleśniki, takie pancake'i w zasadzie, z kawałkami czekolady i borówkami. Taka trochę inna wersja muffinek, tym razem z kostką twarogu półtłustego zamiast serka wiejskiego. Z tym, że mój mózg chyba na chwilę przestał pracować, bo nie wiem dlaczego stwierdziłam, że to będzie dobry pomysł wrzucić te kawałki czekolady pokrojone od razu do ciasta i tak smażyć. Bo oczywiście co się stało, to to, że te kawałki czekolady zaczęły się momentalnie rozpuszczać, jak położyłam trochę ciasta na rozgrzaną patelnię i oczywiście zaczęły przywierać do tej patelni. Nie dało się tego normalnie odwrócić. Także musiałam się ratować i stwierdziłam, że troszkę podrasuję to ciasto i zrobię takie pancake'i w formie, no dosłownie ciasta, takiego placka, albo możemy to nazwać omletem. Po prostu dorzuciłam też borówki, dorzuciłam trochę mąki, dałam chyba troszkę proszku do pieczenia i też widzę, bo już zdążyłam zapomnieć, dałam też trochę białka, bo stwierdziłam, że podrasuję jeszcze bardziej te pancake'i, zaszaleję. Dodałam też trochę borówek na <laughs> jedną połowę i wszystko zapiekłam w stu osiemdziesięciu stopniach i naprawdę byłam bardzo zadowolona, bo wyszły pyszne, zwarte i bardzo sycące. Podzieliłam je na takie sześć części i one są tak naładowane, że czasem po prostu brałam połowę z tej jednej szóstej jako śniadanie i drugą część jako drugie śniadanie. I teraz przechodzimy do dań takich obiadowych, obiadokolacji.
I pierwsze co robię, to taką moją wersję chili con carne. To chili tak naprawdę nie ma bardzo dużo <laughs> wspólnego z tym tradycyjnym chili. Nawet mięso się różni, ale tak sobie to po prostu nazywam z braku laku, żebyśmy ja i mój chłopak wiedzieli, o co chodzi. To chili składa się z mięsa mielonego z indyka. Dodaję pasatę, kukurydzę, czarną fasolę i wszystko tak naprawdę gotuję, aż się pasata zredukuje. Dzielę na dwie porcje i pakuję do woreczków strunowych. Taki jeden woreczek to są łącznie dwa posiłki dla mnie i dla mojego partnera. I jak mamy akurat na to ochotę, dosłownie chwilę przed podaniem wyciągam taki woreczek, rozmrażam w mikrofalówce, podgrzewam, aż będzie gorące i podaję zazwyczaj albo z tortillami, albo z nachosami. Czasem biorę sobie sałatę rzymską i robię takie łódeczki i w ten sposób jem. Często jemy to danie też z dodatkami w stylu guacamole, papryka, co tak naprawdę mamy w lodówce i co nam pasuje do tego typu dania. Następnie szykuję piersi z kurczaka, bardzo podstawowe danie, źródło białka. Zapiekam je, oczywiście najpierw przyprawiam, potem po prostu szybko się pieką, jak ja pracuję nad innymi rzeczami i jak ostygną, to je mrożę i jak chcemy cokolwiek związanego z kurczakiem zrobić, to po prostu wyciągamy odpowiednią ilość, rozmrażamy i dodajemy do dania. Tutaj jeszcze chciałam pokazać, akurat na obiad jedliśmy naszą wersję sałaty Cezar. Tak właśnie wyglądała. Dodałam też sobie na boku trochę frytek z batatów. Było przepyszne. Kolejne danie to taka wariacja na temat lasagne, z tym, że chciałam wypróbować pewien przepis, który widziałam też chyba na Instagramie albo na YouTubie, nie pamiętam, zagraniczny filmik, gdzie osoba robiła lasagne, używając liści kapusty zamiast płatów makaronu. Nigdy w życiu czegoś takiego nie widziałam, a ja chciałam wcześniej zrobić gołąbki, ale stwierdziłam, że po zobaczeniu tego filmu stwierdziłam, że spróbuję właśnie taką lasagne zrobić, bo spodobało mi się właśnie użycie tej kapusty zamiast makaronu, tym bardziej, że w tej lasagne i tak robię sos beszamelowy, tam już jest trochę mąki, więc taki fajny dodatek na pewno sprawi, że posiłek będzie jednak trochę lżejszy, nie naładowany aż tak bardzo węglami.
I taki prowizoryczny sos po bolońsku, czyli mięso wołowo-wieprzowe, chyba też tam cebulka i czosnek powinny się znajdować podsmażone. Trochę miałam pomidorów, więc też je skroiłam oprócz pasaty. Gdy kapusta się gotuje, robię szybko sos beszamelowy, czyli masło, mąka i mleko w odpowiedniej proporcji. Przyprawiłam solą, pieprzem i gałką muszkatałową. I zabrałam się do aranżacji, czyli odpowiednio układam po kolei kapustę, potem mięso, na to sos beszamelowy, ser, tutaj mam mozzarellę i od nowa to samo, aż skończą mi się składniki. Jak widać, nie daję super dużo tego sosu beszamelowego ani sera, więc nie jest to bardzo ciężkie danie, jak na lasagne. Muszę przyznać, że wyszło przepyszne. Naprawdę bardzo nam to smakowało. Naprawdę świetne danie i na pewno zrobię jeszcze raz minimum. Bardzo polecam. I oczywiście te pojedyncze foremki zawijam później folią aluminiową i mrożę. Nie ma żadnego problemu z rozmrażaniem. Na koniec jeszcze robię pulpety drobiowe, pulpety, klopsy, nigdy nie rozróżniam tego. Wyszło ponad dwadzieścia takich dość sporych pulpetów i jak tylko ostygną, mrożę ponownie. Gdy chcemy obiad z klopsami, wyciągam z woreczka tyle, ile mi potrzeba i rozmrażam albo dzień wcześniej, albo w mikrofali. Dodaję do czegokolwiek, co akurat chcemy użyć, czy to albo ziemniaczki z jakąś surówką, czy warzywkiem, albo do makaronu z sosem. Naprawdę na cokolwiek mamy ochotę, bo świetnie się komponują.
Podsumowując, wyszło mi ponad trzydzieści posiłków, także są to zapasy dla nas na kilka tygodni. E, oczywiście nie dzień w dzień, czasem mamy ochotę, to jedno z nas gotuje od podstaw. Zależy tak naprawdę od tego, ile mamy pracy i chęci, ale jeśli tych chęci nie ma, wtedy sięgamy po to, co jest w zamrażarce. Bardzo, bardzo polecam ten e, tryb. Może kogoś zainspirowałam. Dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.